O biegu e, usłyszałem na jesieni dwa tysiące dwunastego roku i e, sceptycznie podszedłem do tego pomysłu. To znaczy oczywiście mm, sceptycznie nie do samego pomysłu, tylko do tego, żeby zostać jak gdyby wciągnięty do organizacji. Bardzo miło się patrzy na jakieś takie rzeczy, które są nieprawdopodobne, jeżeli one wyjdą, ale być, uczestniczyć w organizacji jest jakby wymaga zaufania do Boga i wydawało mi się niedorzecznym, żeby zorganizować taki bieg. Ale po którymś, po którymś razie, po, którym, po którymś spotkaniu e, zostałem zachęcony, myślę, przez Ducha Świętego tego w ten sposób, żeby, żeby włączyć się w organizację tego. Piotr jak gdyby całą ideę miał w głowie, tylko potrzebował ludzi właśnie do tego, żeby, żeby zorganizować samochód, żeby zorganizować ludzi, żeby troszeczkę spiąć ich, zmotywować do tego, żeby zaczęli biegać, żeby, żeby się wykazywali w jakiś tam sposób, żeby ogarnąć to w całość, więc właśnie w, w takiej roli widząc mnie chyba zachęcił i, i myślę, w zimę zaczęli, wzięliśmy się za to już tak konkretnie, a już tak zupełnie na sztywno, e, chyba około dwóch miesięcy temu e, zaczęliśmy zbierać listy uczestników, był, były ogłoszenia w Mocnych i e, no i zebraliśmy, na dzień dzisiejszy jest piętnaście osób, które, które będą biegły w sztafecie, ale odzew był dużo większy, jednak postanowiliśmy ograniczyć się tylko do wspólnoty, że biegnie tym razem wspólnota Mocni w Duchu i, i tylko ludzi, ludzie z tej wspólnoty biegną, więc niewykluczone jak to będzie tam za rok, za dwa, że będzie to pewnie jakoś szersza formuła. Teraz biegnie wspólnota Mocni w Duchu. I tak oto e, mamy do przebiegnięcia około stu trzydziestu kilometrów w jedną stronę. Będziemy biegli na zmianę. E, zorganizowane jest to w ten sposób, że ci, którzy nie biegną, jadą obok w samochodzie, rozgrzewają się bądź masują. E, idea tego bardzo mi się spodobała, ale jak parę dni temu pojechaliśmy na Jasną Górę, żeby z, jakoś dopracować szczegóły, domówić się z przeorem i pojechaliśmy w tamtą stronę i z powrotem tą drogą, którą będziemy biegli, to powiem szczerze, że Zwątpiłem po ludzku, wydało się to po prostu nieprawdopodobne, żeby przebiec tą trasę. Jest to taki kawał drogi, że, że bez pomocy Pana Boga na pewno się to nie uda. I tylko myślę ufność w to, że, że Matka Boska będzie błogosławić temu przedsięwzięciu. Myślę, jeszcze trzyma nas w tym, że, że, że cały czas tutaj tym się zajmujemy i idziemy w ufności, bo, bo tak naprawdę po ludzku to jest bardzo dużo. A tak jak zaczęliśmy się rozbiegać, treningi się zaczęły, to się okazało za chwilkę, że, że jesteśmy tylko ludźmi i, i można się spiąć na jakieś pięć kilometrów, ale, ale po godzinie okazuje się, że kolejne pięć kilometrów jest nie do zrobienia, więc no tak naprawdę wszystko w rękach Pana Boga i no na razie jesteśmy, myślę, mm, pełni ufności i gotowi drugiego wyruszyć.